Wielka szansa, by dokończyć, by to było trzy do zera, by był triumf, by było podniesione trofeum, dwóch na jednego, Spinx upadnie, MOUZ triumfuje, triumfuje oczywiście, także siuhy.
Polskie drużyny w C S od dawna nie są w stanie rywalizować jak równy z równym z najlepszymi zespołami świata. Kibicom pozostawało jedynie podziwiać popisy Dychy w ENCE, Snaxa w G dwa czy Siuchego w MOUZ. To właśnie ten ostatni był uznawany za kogoś, kto może na nowo przywrócić chwałę polskiemu C S-owi i sprawić, że polscy gracze będą budzić większe zainteresowanie na rynku. Niestety kariera Polaka nieco się skomplikowała, a jego była już drużyna pokazuje wszystkim, że bez niego w składzie radzą sobie znakomicie. Siuhy to niewątpliwie gracz, który od lat jest uznawany za wielki talent na C S-owej scenie i wielu fanów oraz ekspertów wróżyło mu przyszłość pełną sukcesów. Już w barwach Izako Boars dał się poznać jako ambitny gracz, który mierzy wysoko. Po przenosinach do MOUZ N X T kontynuował swój rozwój i kwestią czasu było, aż dostanie szansę gry w mocniejszym teamie. Tak też się stało. Chłopaka zatrudnił zespół Gamer Legion i wszyscy doskonale pamiętamy, jak świetnie poradził sobie, reprezentując tę drużynę. Drugie miejsce na Blast T V Paris Majorze dwa tysiące dwudziestego trzeciego było jasnym sygnałem dla każdej organizacji. Jego talent i umiejętności były nie do podważenia. Kamil dał się poznać jako niemal idealny prowadzący. Dzięki znakomitym zdolnościom komunikacyjnym tutaj warto podkreślić jego perfekcyjny język angielski z uwagi na naukę w angielskiej szkole. Siuhy potrafił fantastycznie prowadzić swoje zespoły. Jego pomysły wielokrotnie były strzałem w dziesiątkę i koledzy z zespołu potrafili grać znacznie powyżej oczekiwań. Co więcej, chłopak zupełnie nie odstawał od reszty drużyny pod względem firepoweru. Oprócz świetnych pomysłów na grę, Polak dokładał także liczby, co w przypadku prowadzącego jest absolutnym game changerem. W końcu wszyscy wiemy, jak często wygląda gra między innymi Karrigana, który mimo znakomitej wizji regularnie odstaje pod względem strzeleckim. Podobnie też jest w przypadku Snaxa. Były gracz legendarnej formacji Virtus Pro wielokrotnie udowadniał, że pod względem taktycznym wie, co robi. Jednak pod względem gry indywidualnej czasem mógłby nieco lepiej wyglądać. W przypadku Siuchego tego problemu po prostu nie ma, a jednocześnie nie widać, aby układał grę pod siebie, jak często to zarzucało się między innymi BlameFowi, który przecież swego czasu uchodził za jeden z największych talentów w historii C S A. Polak w oczach wielu sympatyków Counter-Strike'a był graczem, który jest w stanie odmienić każdą drużynę świata. Chłopak był przymierzany do różnych teamów. Kiedyś dość głośno mówiło się o nim w kontekście G dwa. Niemniej ten finalnie postanowił zamienić Gamer Legion na MOUZ i to tam mieliśmy zobaczyć, na co tak naprawdę stać młodego Polaka.
trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku siuhy oficjalnie został zaprezentowany jako nowy zawodnik Mysz. Dołączając do drużyny MOUZ, Polak znów miał okazję pograć z kilkoma kolegami z akademii. Mowa tutaj oczywiście o Torzim, Xertionie i Jimmym. Patrząc wielopoziomowo, to ten ruch na papierze można było nazwać doskonałym. Do teamu przychodzi gracz, którego organizacja i koledzy doskonale znają, który już na samym starcie będzie się świetnie zgrywał z drużyną i który wreszcie zebrał doświadczenie na najwyższym poziomie, powiększając i polepszając tym samym repertuar swoich zagrań. Niemiecka organizacja miała być kolejnym przystankiem i idealnym miejscem do rozwoju, tak by w niedalekiej przyszłości stać się bezapelacyjnie najlepszym prowadzącym świata. Początkowy okres był fantastyczny, Polak się rozwijał, a drużyna MOUZ była nie tylko konkurencyjną ekipą na scenie, ale także potrafiła wygrywać ważne turnieje, chociażby takie jak E S L Pro League sezon osiemnasty. Nawet odejście Frozena do FaZe i przyjście Brolana w jego miejsce nie wpłynęło negatywnie na zespół. Mało tego, ze Szwedem w składzie wygrali E S L Pro League sezon dziewiętnasty i BetBoom Dacha Belgrad dwa tysiące dwudziesty czwarty. Siuhy potrafił znakomicie ułożyć grę MOUZ po odejściu Słowaka i zespół tak naprawdę nie odczuł jego straty. Zaś Brolan po dramatycznym okresie w N I P znów wrócił do formy i przypomniał sobie, jak to jest grać z najlepszymi. A przecież wydawało się, że dziś będziemy mówić o nim jako niespełnionym talencie i będzie on raczej ciekawostką C S-ową niżeli graczem stopu. MOUZ absolutnie miało ambicje, by być najlepszą drużyną świata i pomimo młodego składu, ich celem było wygrywać najważniejsze turnieje. Niemniej pomimo wielokrotnie obiecującej gry, MOUZ ciągle zawodziło na majorach. Najpierw podczas P G L Majora w Kopenhadze dwa tysiące dwudziestym czwartym zespół Mysz rozegrał świetną fazę grupową, wychodząc z niej z bilansem trzy do zera i ich gra momentami była naprawdę widowiskowa. MOUZ wyglądało bardzo pewnie, wydawało się, że są gotowi, aby na poważnie zagrać o mistrzostwo. Niestety to było tylko złudzenie. W ćwierćfinale myszy spotkały się z G dwa. Kuzyni Kowacz całkowicie zdeklasowali Polaka dwa do zera i marzenia o majorze musiały zostać odłożone na później. Z punktu widzenia polskiego kibica jedyny plus tego starcia był taki, że przynajmniej drużyna Taza przeszła dalej. Major w Szanghaju co prawda był lepszy dla zespołu MOUZ, bo tym razem doszli do półfinału, ale tam polegli z późniejszym zwycięzcą, czyli Spirit. Teoretycznie porażka z przyszłym mistrzem i bycie w top cztery to nie jest zły wynik, ale koniec końców MOUZ prowadziło w mapach jeden do zera, wygrywając Nuke'a. Niestety później Donk z kolegami wzięli się do roboty i ekipa Polaka została kompletnie ograna. Zarówno Ancient, jak i Mirage to były mapy, na których MOUZ było całkowicie bezradne i znów zwycięstwo na Majorze nie było pisane Polakowi. W dodatku dwa tysiące dwudziesty piąty rok zaczął się fatalnie dla Kamila. Podczas Blast Bounty Season jeden MOUZ nie dostało się na finały lanowe tych rozgrywek, gdyż w swoim meczu eliminacyjnym przegrali z drużyną BetBoom.
To był niepokojący sygnał, który martwił wielu kibiców Siuchego. Teoretycznie pierwszy turniej w roku, więc czasem niektóre drużyny potrzebują kilku spotkań na przetarcie. Niemniej półfinalista Majora nie ma prawa od razu odpadać, zwłaszcza jeśli przeciwnikiem jest znacznie słabszy zespół. Tak czy inaczej, wszyscy wierzyli, że Kamil znajdzie sposób na to, by poprawić grę MOUZ i w następnym turnieju pokazać znacznie lepszego C S a. Problem jednak w tym, że nie było już następnego turnieju. dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku siuhy został przesunięty na ławkę rezerwowych MOUZ. Oficjalnym powodem takiej decyzji była sprzeczna wizja odnośnie drużyny i jego miejsce w składzie miał zająć Spinx. Co to oznaczało w praktyce? MOUZ zrobiło ruch w stylu polskiej drużyny, czyli wymiana zawodnika, którego główną rolą jest prowadzenie i wsparcie na Aimera i Gwiazdora, który siłą rzeczy będzie mieć lepsze liczby. W związku z tym myszy zostały bez in-game lidera. Tymczasowo tę rolę miał przejąć Brolan, czyli zawodnik, którego przecież siuhy odbudował. Sytuacja dość absurdalna, która była przecież szeroko komentowana przez cały C S-owy świat. W końcu jak można zrobić taką zmianę? Jaka organizacja odsuwa tak klasowego i cenionego na scenie prowadzącego? W dodatku nie mając przy tym następcy. Irracjonalny ruch i nikt poza samym MOUZ nie oceniał go pozytywnie. Ogólna opinia była taka, że niemiecka organizacja szybko odczuje brak Polaka w składzie i Brolan nie będzie w stanie go zastąpić, a na pewno nie na dłuższą metę. Poza tym chwilę wcześniej wiele mówiło się o tym, że MOUZ może odsunąć ze składu właśnie Brolana, który w tamtym okresie miał lekki dołek formy. Co się zatem zmieniło, że to siuhy, a nie Szwed pożegnał się z teamem? Teorii pojawiało się wiele, jednak jeden z dyrektorów MOUZ, Jan Dominikus, nieco rozjaśnił sprawę. Według niego drużyna potrzebowała nowego impulsu do rozwoju i zimowa przerwa nie wystarczyła do tego, by rozwiązać problemy zespołu. Styl prowadzenia Siuchego nie pasował do koncepcji, którą obrało MOUZ. W takim wypadku dalsza współpraca nie miała sensu. Co gorsza dla Polaków i samego Siuchego to był spory cios. W końcu odsunięto go tuż przed I E M Katowice dwa tysiące dwudziestego piątego. Bądź co bądź, w kalendarzu turniejowym dla Polaków to były niezwykle ważne rozgrywki. I gdyby siuhy je wygrał, to miałby szansę dołączyć do panteonu legend Virtus Pro. Zasiadać przy jednym stole ze Snaxem czy Paszą to ogromne wyróżnienie. Tak czy inaczej MOUZ sobie nagrabiło i polscy fani dokładnie przyglądali się grze tego zespołu. I nie ma co kryć, kibicowali wszystkim ich rywalom. W dodatku ta drużyna na I E M A pojechała nie ze Spinxem, a za zmiennikiem Zelexem, gdyż niemiecka organizacja nie mogła dokonać roszady w zgłoszonym wcześniej składzie. O ile jak wiemy żaden z polskich zawodników nie był nawet blisko wygrania I E M A Katowice w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, o tyle nie ma co kryć, że polscy fani mogli być zadowoleni z wyników MOUZ, gdyż ci byli jedną z najgorszych drużyn turnieju, przegrywając dość gładko oba mecze z Gamer Legion oraz Liquid wynikami zero do dwóch.
Mogło się wydawać, że potwierdza się ten najbardziej oczywisty scenariusz i MOUZ szybko zmieni swoją decyzję, przywracając Siuhego do składu. Problem jednak polegał na tym, że gdy do drużyny wszedł Spinx, to gra tego zespołu uległa diametralnej przemianie. Już pierwszy turniej, czyli P G L Cluj-Napoca, padło łupem drużyny dowodzonej przez Brolana. Co prawda brakowało wielu topowych formacji, ale były chociażby FaZe, Astralis i Falcons. To właśnie z tymi ostatnimi zmierzyli się w finale i ograli ich trzy do jednego w mapach. Tym samym zgarnęli całkiem niezłą sumę, bo na ich konto wpadło aż czterysta tysięcy dolarów. Swoją klasę potwierdzili również podczas E S L Pro League sezon dwudziesty pierwszy, gdzie tym razem stawka była znacznie mocniejsza. Co prawda nie udało się wygrać tych rozgrywek, ale porażka z Vitality w finale to żadna hańba. Fakt faktem, była to dość gładka przeprawa dla teamu ZywOo i MOUZ nie było większą przeszkodą. Ale z punktu widzenia niemieckiej organizacji wszystko szło we właściwym kierunku. Co prawda jeszcze wtedy wielu fachowców nadal twierdziło, że to niewiele znaczy i to tylko efekt świeżości w zespole, więc to w zasadzie zaraz minie. Niemniej gdy w zasadzie ten sam scenariusz co podczas finałów Pro Ligi rozegrał się również podczas Blasta Open Lizbona dwa tysiące dwudziestego piątego, opinia na temat roszad w MOUZ uległa znaczącej zmianie. Wtedy to ekipa ze Spinxem na czele także dostała się do finału, także zagrali w nim z Vitality. I cóż, także przegrali, ale tym razem mocno postawili się tej drużynie. Co prawda pierwsza mapa tego nie zapowiadała, gdyż Apex i spółka rozbili ich na Inferno trzynaście do zera. Niemniej na Mirażu i Duście dwa MOUZ pokazało klasę i gracze tej drużyny wygrali obie mapy trzynaście do jedenastu. Przy czym finał był best of five, więc Vitality miało margines błędu, który skrzętnie wykorzystali na Nuke'u oraz Trainie, zgarniając po trzynaście do siedmiu na obu mapach. Tym razem finał pełen emocji i zwrotów akcji. Wszystko było sprawą otwartą. MOUZ mimo porażki miało powody do dumy i w tamtym momencie wszyscy już zapomnieli o Siuhym. Ten, widząc, że ma marne szanse na powrót do aktywnego składu, znalazł sobie nową drużynę, czyli Liquid. Najpierw czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku został do niej wypożyczony, a od jedenastego czerwca tego samego roku jest już z nią związany na stałe. Niestety Kamil i jego nowy zespół od początku nie radzą sobie najlepiej. Zaś MOUZ cały czas kontynuuje swoją dobrą formę. I E M Melbourne dwa tysiące dwudziesty piąty oraz Blast Rivals dwa tysiące dwudziesty piąty Season jeden to w obu przypadkach półfinał i porażka z Falcons. Co prawda nie były to najbardziej udane mecze dla niemieckiej organizacji, gdyż zarówno jedno, jak i drugie starcie skończyło się wynikiem zero do dwóch. Jednak będąc szczerym, to Falcons w tamtym momencie wznosiło się na naprawdę wysoki poziom, niemal jak sokół, który potrafi wysoko wzlatywać. To właśnie drużyna NiKo, jeszcze dodatkowo wsparta m0NESYm, była głównym rywalem MOUZ o bycie numerem dwa na światowej scenie. Patrząc całościowo na zakończony sezon, to właśnie na taką pozycję sobie zapracowali, bo najpierw I E M Dallas dwa tysiące dwudziesty piąty zakończyli na drugim miejscu, a po niespodziewanym odpadnięciu Falcons na Majorze w Austin doszli do półfinału. Jak wiemy, w obu tych przypadkach Vitality było po prostu za mocne. Niemniej podczas niedawno zakończonego turnieju Blasta pokazali, że są naprawdę klasową drużyną I potrafią odbić się od dna i mimo trudnej sytuacji poradzili sobie z przeciwnościami. Tak, w starciu z Vitality finalnie zabrakło jakości, ale to jest porażka z gatunku przeciwnik był o klasę lepszy. Trzeba to wyraźnie podkreślić. Odkąd Spinx dołączył do MOUZ, ci nie zeszli poniżej top cztery na każdym turnieju, w którym brali udział. Jasne, wyniki Vitality nieco przyćmiewają formę tej drużyny, ale jednak warto zauważyć ich regularność. Z Siuhym ten zespół częściej miał problemy. Były dobre okresy, po czym przychodziły niezrozumiałe wtopy. Wyniki mówią jasno, MOUZ to w tej chwili lepsza drużyna niżeli z Polakiem za sterami. Poza tym widać, że niemal każdy zawodnik tego zespołu poszedł do przodu. Torzsi stał się liderem, Xertion doskonale wykonuje swoją robotę, a Brollan całkiem solidnie sobie radzi jako prowadzący. Jedynym, który w ostatnim czasie obniżył loty, jest Jimmy i w tym przypadku zwłaszcza na Majorze często brakowało jego fragów na serwerze i zdecydowanie musi wykorzystać trwającą przerwę, by wrócić do swojej najlepszej formy. Tak czy inaczej, cały skład wciąż jest bardzo młody i ma przed sobą jeszcze ogromne pole do rozwoju. Co prawda Vitality w tym momencie to zbyt wysoka półka, ale gracze MOUZ mają wszystko ku temu, by przynajmniej raz na jakiś czas przełamać ich dominację. Sytuacja z Siuhym jest dość skomplikowana. Z jednej strony mamy do czynienia z naprawdę utalentowanym graczem, który wielokrotnie potwierdzał swoją jakość i zbierał fantastyczne opinie od ekspertów i dużej części społeczności. Polak jako prowadzący potrafił nie tylko świetnie kierować swoim zespołem, ale także sam wielokrotnie dokładał liczby, co doskonale oddaje jego rating w barwach Gamer Legion, który wyniósł jeden i pięć setnych. Z drugiej strony, jeśli patrzymy na dzisiejsze MOUZ, to nikt tam nie tęskni za Siuhym. Wielu zupełnie nie wierzyło, że eksperyment z Brolanem jako in-game liderem będzie udany. Wszyscy czekali, kiedy się skończy ten miesiąc miodowy i kiedy zacznie się zjazd. A to nie nastąpiło. Niemiecka organizacja pokazała, że wie, co robi. Spinx okazał się świetnym wzmocnieniem i drużyna nabrała nowej jakości. Zaś Brollan może nie jest idealnym prowadzącym, ale zdecydowanie daje radę. Co do Kamila, to zarówno on sam, jak i jego Team Liquid nie radzą sobie najlepiej. Co prawda widać jego wpływ na grę zespołu, ale niestety wyników z tego nie ma. Blast T V Austin Major dwa tysiące dwudziesty piąty dobitnie potwierdził problemy jego ekipy. Obok Nemigi najgorszy zespół trzeciej fazy. Oczywiście Siuhy raczej nie ma się co martwić o swoje miejsce w Liquid, ale ten zespół musi dokonać wzmocnień i poprawić swoją grę. W przeciwnym wypadku kariera młodego Polaka może znaleźć się na zakręcie. Drogi widzu, dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Pamiętaj o tym, by zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i lajka pod tym filmem. Twoje wsparcie jest nieocenione w rozwoju tego kanału. Koniecznie napisz w komentarzu, co myślisz o Siuhym i czy uważasz, że faktycznie był problemem w MOUZ.